Jo, siemano, z tej strony Metalowy. Dzisiaj robimy zakupy na święta i tak chodzę tutaj po galerii Galaxy i myślę, co, co by tu kupić. Nie wiem, jak wyjdzie jakość dźwięku, bo nagrywam to moim iPhone'em, który nie jest zbytnio przystosowany do tego, żeby cokolwiek tutaj nagrywać. Kupiłem już dla brata dwa Hot Wheelsy, <laughs> bo nic innego tam nie było. No wyobrażacie sobie e, zwykły samochodzik w smyku. Teraz tam możemy w sumie pójść, to wam pokażę. Kosztuje jakieś siedemdziesiąt złotych. E, z tego nowego filmu, jak on się tam nazywał, o samolotach. Samoloty, Airplanes. No i teraz myślę, co by tu kupić rodzicom. To nie jest w sumie taki łatwy wybór, bo tego wszystkiego tutaj jest od cholery, a nie mam też zbytnio dużo hajsu, żeby za wiele tutaj wydawać. <laughs> Chodzę tutaj.
Madziu, co ty robisz?
No siema.
Co ty robisz?
Zerwałem się z lekcji na przykład.
I łazisz z telefonem i do niego gadasz.
Tak, bo... Bo tak.
Czy mi tego nie wytłumaczysz?
Nie wytłumaczę, możesz się przywitać.
Hej, hej. No, no co robisz? Masz mi powiedzieć, co robisz.
Wybieram prezenty dla rodziny w tej chwili.
No super, ja, ja ci wyglądam na jakiś prezent.
Możesz być prezentem.
Nie.
Tak, to była moja znajoma. Gdzie zaraz wrócimy do smyka.
Czyli piłę kupimy.
Tak jak ja właśnie przed chwilą mówiłem, macie tutaj multum produktów o wygórowanej cenie. Taka proszę lalka. pięćdziesiąt złotych. Tutaj jakieś odzieże ciążowe i inne rzeczy dla ludzi z dziećmi. <laughs> Ubrania. Ale w sumie nie wiem, po co tutaj chodzę, bo wybrałem już prezent dla brata. O, tutaj ostatnio byłem. Zauważyłem takie coś. O, Star Wars, fajna maska. Teraz tutaj wam pokażę cenę. sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Dziękuję bardzo za takie coś. Puzzle.
siedemdziesiąt złotych. A tutaj to ja raczej nic nie kupię. Przed chwilą byłem w sumie w kinie. Byłem na torze. Co powiem wam w najbliższym Q and A. Ale to nieistotne. Tutaj mamy idealny prezent dla rodziny i znajomych. Proszę bardzo, skarpety. Ale nie, do tego poziomu się nie zniżę. Idziemy dalej. Z tego, co tutaj widzę, to nic na razie tutaj nie znajdę. Multum ludzi się na mnie patrzy, jak tak chodzę z telefonem przed ustami. Ech, może tutaj kupię coś dla mamy. Mrr. Nie no, no raczej nie. Ech, także mnóstwo ludzi się na mnie gapi. A ja gapię się na tych ludzi. Także dzisiaj już raczej nic nie kupię. Popytam mamy, co kupić tacie, popytam tatę, co kupić mamie. No i widzimy się w dniu drugim tego oto świątecznego vloga. Na razie.